Czujesz się grubo? To świetnie, bo kolejny influencer chce zarobić na tym pieniądze. Cześć, mam na imię Ania. Tutaj na kanale bardzo często mówimy o Kardashiankach, ale chyba nigdy nie mówiliśmy o Kourtney. Kourtney jest najstarszą z sióstr i czy jest najmądrzejsza? Czy jest bizneswoman, na jaką czekaliśmy? A może jest dosłownie taka sama jak cała reszta jej rodziny? O co chodzi? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Wielorazówka, ponieważ w Wielorazówce można kupić bardzo wiele produktów w bardzo dobrych cenach. Dziękuję Wielorazówce, że ze mną współpracuje i e, zapraszam teraz już na wideo. Kourtney Kardashian jest najstarszą z trzech sióstr Kardashian i najstarszą z dzieci Kris Jenner, czyli mamadżera, czyli kobiety, która jest w stanie posunąć się dosłownie do wszystkiego, aby pomóc swoim dzieciom zarobić pieniądze. Kourtney znana jest ze swojego zero-jedynkowego podejścia do świata, a także ze swojego takiego, powiedziałabym, trochę bardziej zrównoważonego, mindful podejścia do przedmiotów, które ją otaczają, czy produktów, które je. W związku z tym swoim zrównoważonym, mindful podejściem do życia wypuściła firmę, firmę Push, która jest odpowiedzialna za sprzedaż olbrzymiej gamy produktów. Teoretycznie mówi się, że Push ma być podróbką Goop. Nie wiem, czy pamiętacie, Goop to jest marka Gwyneth Paltrow, która sprzedawała świeczkę o zapachu waginy. Jednak według mnie Push nie ma aż tak kontrowersyjnych produktów w swojej ofercie i powiedziałam, że jest to po prostu jeden z takich klasycznych sklepów e-commerce, platform e-commerce, która sprzedaje wszystko i nic i może tam coś dla siebie znajdziesz, a może nie. I dzisiaj w sumie nie będziemy mówić o Push. Będziemy mówić o drugiej firmie Kourtney, czyli firmie Lemme. Lemme to firma produkująca żelki, suplementy w postaci żelków i o Boże, ile ja mam do powiedzenia na ten temat. Zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć o tym, że moje podejście do żelek generalnie jest negatywne. I powodem ku temu jest fakt, że wiele lat temu usłyszałam od Jillian Michaels, że jedzenie kolorowych cukrów to jest jedna z najgorszych rzeczy, które można zrobić i w związku z tym zamiast kupować na przykład jogurt o jakimś smaku, lepiej jest kupić jogurt naturalny i owoce wrzucić do niego samemu. Albo lepiej jest zamiast jeść na przykład galaretkę jakąś kolorową, e, zrobić sobie z żelatyną owoce samemu, ponieważ wtedy na ogół mamy większą pewność, że składniki, które w niej będą, będą, e, wiecie, korzystne dla naszego ciała. Czy jest to jakiś kolejny mit? Możliwe, ale ja zauważyłam, <laughs> że na moje ciało działa on dobrze, więc od tego czasu, kiedy go usłyszałam kilkanaście lat temu, do tej pory go stosuję i uważam, że w żaden sposób nie wpłynął on negatywnie na moje życie. W związku z tym ja sama do żelek jestem nastawiona negatywnie, tak, jestem sceptyczką, ale czy to problem? Wydaje mi się, że nie, zwłaszcza Kourtney i jej marka sama dostarcza amunicję, aby krytykować ją dosłownie za wszystko. Suplementy Lemme wielokrotnie były atakowane w internecie, ponieważ no, okazuje się, że nie są jakieś, wiecie, przełomowo dobre, a są strasznie drogie.
If you are somebody who lives and dies by the Lemme Burn or Lemme Curb, I'm about to put you onto something and save you literally fifty dollars a month. This supplement has all of the major ingredients that the Lemme supplements have, but this supplement is twenty-two dollars for a thirty day supply.
Mają ładne opakowania i co do tego wszyscy prawie, których wideo na przykład na ich temat oglądałam, się zgadzają. Ale co więcej na ich temat można powiedzieć, to przede wszystkim, że w bardzo dużej części są one po prostu oszustwem.
These are a scam.
Jest to oszustwo za trzydzieści dolarów miesięcznie, który oferuje nam oczywiście też jakieś zniżki, jeśli będziemy kupować je w subskrypcji. I jest to oszustwo, które no po prostu, powiem Wam szczerze, trochę mi się w głowie nie mieści. Kearney oferuje żelki na wszystko, tak? Czyli mamy żelki na sen, mamy żelki na obudzenie się, mamy żelki na wypięknienie oraz żelki na nadanie naszej waginie z zapachu ananasa. Tak, moi drodzy, chciałabym, <laughs> żeby to był jakiś dowcip chory, ale nie, okazuje się, że rzeczywiście coś takiego można ludziom sprzedawać. I w ogóle to, co jest szokujące na temat tego ostatniego produktu na przykład, to przede wszystkim fakt, że halo, nasze ciało ma zapach i nie powinniśmy na siłę próbować zmieniać zapachu naszego ciała, ponieważ może to doprowadzić do negatywnych konsekwencji. Wiemy o tym, że suplementacja nie ma zbyt dużego wpływu na zdrowie waginalne, a także wiemy o tym, że jeśli jest jakiś nieprzyjemny zapach z naszej waginy, to powinniśmy pójść po prostu do lekarza, a nie kupować sobie suplementy, które kosztują całkiem sporo pieniędzy.
When you're looking at a supplement and you see the various ingredients in it, you never know the percentages of those ingredients. And sure, you could have some of these really good ingredients, but if like ninety percent of it is rat poop, the whole thing is gonna be bad. You just would never know.
No więc e, tak, te produkty są niesłychanie problematyczne i powiem Wam szczerze, nie tylko ja tak uważam, ponieważ już od jakiegoś czasu jest w toku, e, działa, ma miejsce, odbywa się pozew, do którego dołączają się kolejne osoby, które kupiły suplementy Lemme i które właśnie czują, że obietnice, które zostały poczynione w reklamie czy w opisach produktu na ich stronie, nie zostały spełnione.
Zimmerman Reed Law Firm is opening a class action lawsuit against Lemme and Kourtney Kardashian as the brand violated consumer rights by misleading and deceptively marketing its products. In other terms, the gummy supplements do not have enough of each of the claimed supplements to help your body.
Wiedząc o tym wszystkim, można by oczywiście zadać sobie pytanie, jak to jest możliwe, że tego typu sytuacja ma miejsce, a odpowiedź jest prosta. Amerykański rynek suplementów, podobnie w sumie jak europejski, chociaż tam wydaje mi się, że jest to jeszcze większa wolna amerykanka, teoretycznie jest uregulowany, ale tak naprawdę nie jest. Jedyna ustawa, która mówi o tym, w jaki sposób suplementy mogą być sprzedawane, co powinno w nich być i tak dalej, to jest ustawa z dziewięćdziesiątego czwartego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, która nazywa się D S H E A. I ta ustawa, może po prostu przeczytam, zapewnia ograniczony nadzór F D A, ponieważ suplementy to żywność, a nie leki. F D A, jeśli nie wiecie, to jest ta organizacja w Stanach Zjednoczonych, która zatwierdza, czy leki na przykład mogą zostać wypuszczone na rynek.
Dodatkowo suplementy nie y, muszą dostarczać dowodów, firmy produkujące i sprzedające suplementy nie muszą dostarczać dowodów naukowych na temat ich działania, pod warunkiem, że zawierają zastrzeżenie stwierdzające, że F D A, F D A nie oceniła tych oświadczeń i się pod nimi nie podpisuje. Czyli tak naprawdę można obiecać gruszki na wierzbie, a potem napisać, ale tak naprawdę nikt nas nie zweryfikował i wszystko ma być ok. Pośród jedynych ograniczeń, jakie się pojawiają na temat tych wszystkich obie- obietnic, to są to zastrzeżenia, że nie może być takich obietnic w stylu na sto procent leczy raka, ale można już powiedzieć, może mieć poży- pozytywny wpływ na y, antyrakowe komórki czy cokolwiek tam innego. Dodatkowo y, ta ustawa zaz- zaznacza, że jedyna odpowiedzialność za to, jak ten suplement działa, czyli coś, co jemy, coś, co wkładamy do naszego ciała, coś, co sprawia, że wiecie, w jakiś sposób nasze ciało funkcjonuje, jest jedynie regulowane poprzez obietnice dawane przez producentów, którzy mają być odpowiedzialni, cokolwiek to tak naprawdę znaczy. No i w związku właśnie z tym, że można sprzedawać gruszki na wierzbie ludziom i dodatkowo też właśnie ta ustawa zapewnia możliwość reklamy dosłownie wszędzie, dosłownie w każdej formie, bez tak naprawdę żadnych ograniczeń, no to nagle okazuje się, że suplementy są super świetnym biznesem, który wart jest miliardy dolarów rocznie i do którego bardzo wielu z nas chciałoby dołączyć. Kourtney również reklamuje swoje suplementy całkiem mocno, organizuje wycieczki dla influencerów i robi całkiem wiele, wiecie, różnych tych takich typowo marketingowych zagrań, a jej suplementy pojawiają się wszędzie. Nie wiem, czy wy, wy widzieliście ich reklamy, jeśli podobnie jak ja oglądacie content w kilku językach i podobnie jak ja robicie od czasu do czasu research na temat Kardashianek, to możliwe, że ich reklamy również i do waszego feedu raz na jakiś czas tam wskoczą. Mnie to się zdarzyło zapewne właśnie ze względu na ten algorytm, który jest dopasowany do tego, jaką jestem osobą. I powiem wam szczerze, że reklamy te, no, są bardzo ładne. Co więcej na ich temat mogę powiedzieć? Chyba tak naprawdę nic. Próbując dowiedzieć się więcej na temat tego, w jaki sposób tworzone są formuły, w jaki sposób dobierane są składniki do suplementów Lemme, to przede wszystkim dowiedziałam się, że jest to, no nie wiem tak naprawdę jakie kryterium, bo na pewno nie spełnianie obietnic, które się daje ludziom.
Kardashians just launched a new weight loss supplement called Lemme G L P one Daily. So first of all, it's false marketing. This product does not have the hormone G L P one in it or a drug like Ozempic, a G L P one agonist in it.
Nie wiem, czy pamiętacie, czym jest Ozempic. Mówiłam o Ozempiku w innym wideo i jest to po prostu lek, który jest przepisywany ludziom o określonych schorzeniach po to, aby ich życie było lepsze.
Działa on na zasadzie, może po prostu pozwolę, żeby specjalista się wypowiedział.
When you hear the term G L P one med, G L P med, incretin, this is referring to an entire class of medications called G L P one receptor agonist. Some G L P one meds are F D A approved for type two diabetes and some are F D A approved for obesity. And the way that G L P one medications work is they bind to G L P one receptors that are located all throughout your body. So we have G L P one receptors in our gut, in our brain, in the lining of our blood vessels, in our heart, in our kidneys. G L P one helps regulate appetite and eating behavior by working on the G L P one receptors in our brain and also in our gut. Gastric emptying is delayed and we feel fuller longer. G L P one also plays a big role in regulating our blood sugars by its effects on the pancreas.
Czy jest możliwym, aby suplement oferował dokładnie te same rezultaty, które oferuje lek? No, hmm. Podobnie jak w sytuacji promowania suplementu, który ma zmienić zapach naszej waginy, mam wrażenie, że tutaj również przekraczamy jakieś takie granice przyzwoitości, moralności, godności i w ogóle wszystkich tych takich jakby, wiecie, wzniosłych cech charakteru, które w literaturze, w szkole zawsze nam się mówi, że powinny być właśnie tym, do czego powinniśmy dążyć. I po raz kolejny nagradza się kapitalistyczną chciwość, kapitalistyczną chęć zbicia kasy, niezależnie od tego, jakie to będzie miało tak naprawdę rezultaty. No bo nie oszukujmy się, tak naprawdę promowanie tego suplementu właśnie w ten sposób może mieć rezultaty naprawdę zupełnie straszne. Rozpoczynając od faktu, że może się okazać, że jakaś część osób, która nie zrobi wystarczająco dużego researchu, a usłyszy o tym suplemencie od na przykład jakiegoś influencera, który generalnie zajmuje się zdrowiem i suplementacją i tak dalej, no może ta osoba no po prostu wpłynąć negatywnie na swoje zdrowie, rezygnując z leku i zaczynając brać suplement, który tak naprawdę no możliwe, że w żaden sposób nie spełni swoich obietnic. Dodając do tego fakt, że może jak pamiętacie z innych mi- moich wideo, ja generalnie nie jestem fanką wzbogacenia się na y, szerzeniu i pielęgnowaniu cudzych niepewności, wchodzenie w ten rynek tak zwanych fad diets, bo wydaje mi się, że tutaj y, powoli zaczynamy się znajdować z tym, co Courtney nam promuje, no nie jest według mnie w żaden sposób spoko, ponieważ wiadomo nie od dziś, że większość tych fad diets i większość suplementów, które mają nam pomóc osiągnąć jakiś kształt ciała czy coś tam, zostały już wielokrotnie y, udowodnionych jako nieposiadających tych właśnie efektów albo posiadających efekty odwrotne, albo generalnie no, nie za bardzo korzystnie wpływających na nasze ciało i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wiem, że w jakichś waszych anegdotycznych przypadkach może się zdarzyć, że jakaś fad diet czy jakiś suplement osiągnął pozytywne rezultaty, jednak pamiętajmy, że nasze anegdotyczne przykłady, tak jak mój przykład z tak naprawdę kolorowymi cukrami nie są niczym, na czym powinniśmy się opierać. To, że dla mnie to działa, to super, ale czy dla Was to będzie działać? Nie wiem i dlatego nie robię wideo, w którym przekonuję Was do tego, żebyście właśnie w ten sposób się odżywiali. Wbrew mediom społecznościowym nie istnieje tabletka, która jest w stanie nam dać idealne ciało. Może kiedyś w przyszłości, w tym momencie jeszcze nie. Są tabletki, które mogą nam pomóc w jakiś określony sposób wyglądać, ale warto dowiedzieć się, jakie konsekwencje mogą one też za sobą nieść. Wydaje mi się, że nikt nie powinien aspirować do tego, aby brać tabletki, które przede wszystkim mają leczyć schorzenia, tak? Bo nikt nie powinien aspirować do tego, aby te schorzenia mieć. I też właśnie tym samym również i marketing opierający się o promowanie tego typu podejścia do życia, czyli o aspirowanie do brania tabletek, które nam mają pomóc leczyć schorzenia, wydaje mi się niesłychanie szkodliwy, niesłychanie straszny. No i ja, jak się zapewne domyślacie, na pewno nigdy nie będę tych żelek kupować, również ze względu na to, że nie jem żelek, ale również ze względu na to, że jeśli chodzi o suplementy, dokonuję dużo głębszego researchu co do firm, od których ich je kupuję. Takie to było dzisiejsze wideo. Czekam na Wasze opinie w komentarzach, czy kupilibyście suplementy od Courtney, czy w ogóle suplementy za trzydzieści dolarów miesięcznie. To jest coś, co Was interesuje. Ten ala Ozempic ma kosztować osiemdziesiąt niespełna dolarów miesięcznie, co też wydaje mi się wow, niesamowicie wysoką cenę, jak za produkt, który nie do końca wiadomo, jak będzie e, działał, tak? No ale wiecie, e, nie ma granic, jeśli chodzi o chęć zarobienia na naiwności innych ludzi. Mega jestem ciekawa Waszych opinii, a tymczasem dzięki, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!